Witam Was, kochani, serdecznie, witam, witam. Dzisiaj jest czwartek, trzynastego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W końcu mamy czwartek. Łomatko, weekend niedługo, ten weekend też szybko minie pewnie. No ale dobra, zobaczmy, co dzisiejszy dzień nam przyniesie, jakie energie dzisiejszy dzień nam przyniesie, co się dzisiaj może wydarzyć, na co powinniśmy uważać. Zaczynamy od karty Lenormand. Mamy mężczyznę, mamy trumnę i mamy dziecko. Uhuhuhuhu. Słuchajcie, ja nie wiem, to może być odrodzenie. Jeżeli z kimś będziecie kończyć, to tutaj się coś odwro-, odrodzi albo coś będzie zaczynało coś nowego. No ale dobra, zobaczymy, co nam ta, y, karty tarota chcą powiedzieć. Coś z tym mężczyzną, koniec, początek. Koniec i początek z tym mężczyzną. Kończymy z czymś, coś umiera, coś nowego się zaczyna przez tego mężczyznę. Mamy pazia buław, mamy kapłankę, mamy sąd, mamy osiem mieczy i mamy cztery buławy. Słuchajcie, ta dzisiejsza energia w kartach przynosi duże zmiany, znaczy istotne zmiany dzisiaj. Tu są jakieś również ukryte prawdy i nowe początki, ale też także mamy pewne ograniczenia, które, może które będą wymagały od Was cierpliwości oraz takiego głębszego zrozumienia, co się dzieje w Waszym życiu. Także no, karty wskazują tutaj istotne wydarzenia związane z pewnym mężczyzną. To jest zakończenie jakiegoś etapu, ale to jest również możliwość rozpoczęcia czegoś nowego. Także yy, słuchajcie, mamy mężczyznę, mamy trumnę, mamy dziecko. I jeżeli chodzi o karty Lenormand, to tutaj one tutaj wskazują wpływ, duży wpływ pewnej osoby, tego mężczyzny, na waszą sytuację życiową. Trumna sugeruje zakończenie jakiegoś etapu albo jakąś nagłą zmianę, podczas gdy dziecko odnosi się do nowego początku, do świeżego spojrzenia na sprawy, na możliwości, które się pojawią. Może to oznaczać właśnie, że ktoś, kto był dotąd istotną postacią w waszym życiu, zmieni swoją postawę I relacja z tą osobą się zakończy albo się przekształci. Także możliwe, że sytuacja z przeszłości dobiega końca, co otwiera drzwi do czegoś nowego. Słuchajcie, mamy pazia buław, mamy kapłankę, mamy sąd, mamy osiem mieczy, mamy cztery buławy. Także ten tarot e, tutaj wskazuje ten proces dojrzewania do decyzji, dojrzewania do tej zmiany. Paź buław mówi o tym, że możecie otrzymać jakieś informacje, coś, co wzbudzi waszą ciekawość, coś, co skłoni was do podjęcia inicjatywy. Kapłanka natomiast mówi o tym, że warto dzisiaj się kierować intuicją, więcej obserwować, aniżeli na przykład mówić. Sąd to jest taka karta, która jest kartą przełomu i może symbolizować również ważną wiadomość, ważną decyzję, coś związane z przeszłością, albo ta przeszłość będzie dawała znać o sobie. I również sąd mówi o konieczności jak gdyby rozliczenia się z czymś, co zostało jeszcze niedokończone, także trzeba będzie może coś zakończyć. Natomiast osiem mieczy wskazuje na ograniczenia. Być może utknęliście gdzieś w jakiejś sytuacji, która się wydaje bez wyjścia. Ale cztery buławy dają tą nadzieję na stabilizację i cztery buławy również sugerują, że pomimo trudności dzisiaj znajdziecie spokój, dzisiaj znajdziecie poczucie bezpieczeństwa w znanym sobie otoczeniu, ja bym powiedziała w waszym domu. To poczujecie się komfortowo, bezpiecznie. Słuchajcie, na pewno jakieś przełomy w relacji z mężczyzną. Także dzisiaj nastąpi jakiś ważny moment w kontakcie z, z kimś istotnym dla was. Być może to jest zakończenie pewnej znajomości, być może to jest wyjaśnienie jakichś dawnych spraw i rozpoczęcie nowego etapu. Jeżeli czekacie na wiadomość, ona może nadejść i przynieść jakieś nieoczekiwane skutki. Um, tutaj dzisiaj będziecie musieli podejmować jakieś decyzje w sprawie przeszłości. Trumna i sąd razem w ogóle tutaj sugerują, że coś było dla ciebie nierozwiązane, dzisiaj nabierze nowego znaczenia i być może, może to być urzędowa decyzja, może to być zakończenie jakiejś sprawy prawnej, może to być rozstanie, może to być wewnętrzne pogodzenie się z pewnym faktem. Do tego mamy blokadę, mamy konieczność spojrzenia w głąb siebie i osiem mieczy pokazuje, że możecie dziś czuć się ograniczeni przez pewne okoliczności albo przez swoje myśli. Kapłanka mówi, że kluczem do przejścia przez ten dzień będzie spokój, ta nasza rozwaga, ta nasza intuicja.
I mamy również nowe perspektywy, ale one wymagają cierpliwości. Mamy dziecko i mamy pazia buław, także tutaj jest też energia trochę dzieci. Albo ten, te nasze pomysły, te nasze nowe perspektywy, one są dopiero jeszcze na etapie takiego zalążka i będą wymagały czasu, żeby w pełni się rozwinąć. Także nie spieszcie się z decyzjami dzisiaj, dajcie sobie przestrzeń na przemyślenia. Słuchajcie, ten dzień może przynieść Wam zmiany, które wydadzą się trudne albo niespodziewane, ale są one konieczne do tego, żebyście mogli ruszyć naprzód. Ufajcie swojej intuicji i pozwólcie, żeby te stare sprawy się zamknęły, zamiast walczyć z tym, co po prostu jest nieuniknione. Szukajcie stabilności tam, gdzie już ją macie, zamiast w ogóle próbować budować coś na chwiejnych fundamentach. Także no, dla każdego coś innego, albo tu będzie zakończenie, albo tu będzie po prostu wyjaśnienie sobie jakichś spraw i zaczynanie od nowa. Ale kierujcie się tą mądrością em, kapłanki. Ale ja chcę jeszcze zobaczyć, jaka jest porada dzisiaj dla nas, jaka jest porada. Jaka jest dzisiaj porada dla nas? Słuchajcie, tu jest jakaś nowa oferta, która idzie do nas. Możliwe od tego mężczyzny, ale to jest osoba <clears throat> z król denarów. To może być ktoś spod znaku ziemskiego. Mamy koziorożca, byka, pannę. Ktoś tutaj jest zdeterminowany, ktoś tutaj dostanie jakąś, ja bym powiedziała, ofertę, to może być nagroda, to może być cokolwiek. To jest coś nowego. Także słuchajcie, jaka jest porada? Słuchajcie, dzisiaj będzie dobry dzień na podejmowanie właśnie decyzji, na wykorzystywanie, na wykorzystanie okazji. To też może być coś związane ze sprawami finansowymi, materialnymi, zawodowymi, bo mamy denary, ale w dzisiejszym dniu będzie warto postawić na konkretne działania, na determinację, na odpowiedzialność za swoje wybory. Słuchajcie, tutaj mamy nowe możliwości, szczególnie w obszarach materialnych, pracy, finansów, jakichś długoterminowych inwestycji. Także może pojawić się szansa na jakiś nowy projekt, na rozmowę o podwyżce, o współpracę, pomysł, coś, co warto rozważyć. To jest także znak, że dzisiaj warto skupić się na praktycznych działaniach, które mogą przynieść nam stabilność, bezpieczeństwo. To jest as denarów, ale to jest oferta, to jest może rozmowa z kimś, coś, co chcę budować od nowa. I do tego mamy rydwan.
Rydwan to jest karta, która zachęca nas do odwagi, do zdecydowania, do przejmowania kontroli nad swoim losem. To będzie dobry dzień, żeby, żebyście podejmowali odważne kroki, żebyście działali pewnie, żebyście się nie wahali, jeżeli przed wami stoi jakieś wyzwanie. I Rydwan mówi też o podróżach, więc możliwe, że dziś czeka was ważny wyjazd, ważne spotkanie, które przyspieszy rozwój pewnej sprawy. No i słuchajcie, ten król denarów to jest taki król stabilny, odpowiedzialny, on jest rozsądny, także możecie dzisiaj się spotkać z kimś takim wpływowym, kto może pomoże wam w finansach, w biznesie, w karierze, albo sami powinniście przyjąć rolę osoby zarządzającej swoimi sp- sprawami w sposób mądry i pragmatyczny. Także ta dzisiejsza porada jest taka, żebyście wykorzystali nadarzającą się szansę, żebyście działali pewnie, ale również z rozsądkiem. Jeżeli macie jakąś przed sobą ważną decyzję finansową, zawodową, życiową, to nie bójcie się zrobić pierwszego kroku. Ten sukces leży w waszych rękach, tylko bądźcie odważni i pędźcie do przodu. Także taka porada na dzisiaj. Ja Was pozdrawiam serdecznie, dziękuję za oglądanie.